Adrian Suliński, urodzony w Warszawie, ale całe życie związany z Pruszkowem. To jest twój pierwszy sezon poza tym miastem i nie mogłeś sobie odmówić tego, żeby jednak na mecz Znicza Basket przyjechać.
No nie, no chłopaki grali tutaj, można powiedzieć, że tam gdzie mieszkam, a gram w Stargardzie teraz, ale mieszkam obecnie w Szczecinie. No i głupio by było nie przyjść i nie zobaczyć, jak chłopaki sobie radzą tutaj na parkiecie i no, już się z nimi widziałem wcześniej, jeszcze przed meczem dzwoniliśmy się, więc, więc, więc nie mogło mnie zabraknąć tutaj, o tak.
Tak, takie mieszane uczucia chyba miałeś w związku z tym spotkaniem, no bo jed-, jako zawodnikowi Spójni bardziej chyba tobie zależało na tym, żeby Pruszków akurat to spotkanie przegrał.
No tak, no nie, nie oszukuję, że, że, że liga nie jest dla nas jakby taka dobra, tak, i, i, i tych zwycięstw brakuje, więc, więc szukamy też jakby takich możliwości w tym, żeby te bliższe drużyny jakby nie uciekały nam, tak, no więc tutaj serce chciało, żeby Pruszków wygrał, tak, no ale te rachunki w lidze, tak, no na pewno sprzyjały na tym, żeby chłopaki tutaj polegli, no i ni- niestety, tak, niestety, bo byłem za chłopakami całym sercem, ale niestety, no przegrali ten mecz.
Dla ciebie jest to taki pierwszy sezon poza rodzinnym miastem. Jak się czujesz zupełnie daleko od domu?
Zupełnie daleko, no to dobre powiedzenie, bo paręnaście kilometrów to jest pięćset, tam chyba sześćdziesiąt. No czuję się, nie ukrywać, no dużo, dużo mi pomaga, że, że nie jestem tutaj sam, no jak każdy wie, jestem tutaj z moją dziewczyną, tak, no i też to jest na pewno jakieś tam duże oparcie w tym, że, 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 że nie jestem tutaj sam od, od, od wszystkich, tak, tylko mam tutaj swoją bliską osobę, z którą mogę jakby porozmawiać o swoich problemach, tak, i na pewno jest mi łatwiej niż niektórym, którzy wyjeżdżają pięćset kilometrów, tak, a nie mają nikogo bliskiego oprócz drużyny i jakby tutaj kibiców, tak.
Jak przyjechałeś do Pruszkowa, nie udało nam się porozmawiać, ale czy jakaś taki sentyment albo łezka, albo dodatkowe emocje pojawiły się, jak wychodziłeś na parkiet?
No, no na pewno, no, jak się wraca na takie stare śmieci, ja spędziłem tam mnóstwo, mnóstwo czasu, no to łezka się pojawiła, nie tylko i mi, ale chyba nikt nie wie, ale Przemek Szymański też wspominał o tym, że ciężko mu było wrócić i, i patrzeć się na wszystkich wokół, a on był jakby po tej drugiej stronie, tak, więc, więc, więc wiem, co on czuł i to samo czułem i ja.
Chyba to jeszcze bardziej szczególnie, bo rodzina też była rozdarta.
No tak, rodzina była rozdarta, tata siedział za ławką z Pruszkowa i kibicował jak zawsze chłopakom z Pruszkowa, chociaż i, i, i chciał, żebym ja dobrze zawody zagrał i jakbym wygrał, to na pewno by się ogromnie cieszył, ale No tak, tak było właśnie.
Jak, jako Spójnia zaczęliście sezon słabo, ty też tego początku powrotu po kontuzji nie miałeś najlepszego. Z czego wynikało to, to wasze zamknięcie się na zwycięstwa?
No nie wiem, ciężko mi teraz tak mówić, no też, też nie jestem jakąś osobą, która powinna to oceniać. Nie, wydaje mi się, że tak osobiście jakby to traktuję jakby takie, mówiąc o sobie, tak, no to myśl, mi się wydaje, że miałem mało minut na początku sezonu, tak, no bo to było tam piętnaście minut, tak, no ja byłem przyzwyczajony do innego trybu gry, tak, z trenerem Spychałą współpracowało mi się bardzo dobrze i dostawałem od niego dużo, dużo szansy na grę, tak, to było po pół godziny, a czasami musiałem grać cały mecz, bo trener na mnie stawiał i, i wtedy inaczej się człowiek jakby rozwija, inaczej podchodzi do meczu i, i, i inaczej wykorzystuje swoje możliwości, tak? Łatwiej jest zagrać dobry mecz grając trzydzieści minut, słabiej jest zagrać jakiś dobry mecz, jak mamy wyjście dziesięć minut i mamy je w trzech jakby e, e, zmianach, tak?
W odstępach czasowych.
Odstępach czasowych, tak.
Ty ciężko pracowałeś na, na powrót do zdrowia, no bo taka kontuzja dosyć parszywa i rozumiem, że już żadnych jakichś dolegliwości nie odczuwasz.
No żadnych dolegliwości nie odczuwam, biegam, skaczę, na razie jest wszystko dobrze, nie chcę zapeszać oczywiście, tak, ale na razie dobrze się czuję i cieszę się z, z tego, że mogę pomóc drużynie w jakimś tam minimalnym stopniu, żeby odnosić te zwycięstwa, które jak każdy widzi w tabeli jest ich bardzo mało i myślimy, że będzie ich trochę więcej.
No właśnie, wygraliście dwa spotkania, Pruszków ciut więcej, ale istnieje cały czas realna szansa, że w play-outach te drużyny mogą się spotkać. Chciałbyś takiej rywalizacji, czy...
No nie, raczej nie, raczej nie chciałbym takiej rywalizacji i myślę, że, że, że taki scenariusz się nie, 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 nie uda, żeby był tak. By było to bardzo przykre spotkanie, tak, no bo z jednej strony chciałbym wygrać, tak, i, i, a z drugiej strony nie chciałbym, żeby ta koszykówka, jak każdy chyba wie, że już na poziomie drugoligowym była ciężka do utrzymania w Pruszkowie, więc nie chciałbym, żeby, żeby, żeby ta koszykówka jakby tutaj e, zniknęła z tej mapy, bo, bo jest fajne miasto, fajni ludzie i, i, i chyba warto, warto tam grać, tak.